Teraz trudniejsza. W Angorze zawsze są dwa sudoku. Przy trudniejszym już wymagane są notatki. I zaczynamy losowo, co nam bardziej pasuje. Tutaj czwórka, czwórka, czyli czwórka będzie na pewno tutaj. Tak patrzymy, co nam bardziej pasuje. Tu mamy dużo ósemek. Ósemka, ósemka. Tutaj też ósemka. Czyli ósemka będzie tu. Albo tu. Patrzymy szóstka, szóstka i szóstka. Czyli szóstka na pewno będzie tutaj. Bo jak mamy jakieś liczby, to możemy iść za ciosem. Czyli szóstka, szóstka, ale nic nam to nie daje. A tu mamy piątki dwie widoczne. Piątka, piątka. I sprawdzamy, czy nam też ta piątka nie pomoże tutaj. Jak widać nie. O, tu mamy trójki, trójka, trójka. Trójka nam zostaje tutaj. I ta trójka też nam zbytnio tu nie pomoże. Dobra, jedziemy dalej. Może tym razem po kolei. Tu nie może być jedynki. Skoro jedynka będzie tutaj, to wiadomo, że w tej kolumnie tu nie będzie jedynki, tu nie będzie jedynki i tu nie będzie jedynki. Czyli ja zapisuję możliwe cyfry, jeżeli wiem, że jest, są ograniczone do dwóch pól. Dobra. Czyli mamy jedynkę tu, jedynkę tu, czyli jedynki będą gdzieś tutaj. Siódemki mamy. Siódemka, siódemka, czyli siódemka musi być tutaj.
No i ta siódemka zbytnio nam tutaj nie pomaga. Dwójka, dwójka. Mamy trzy pola. Tutaj nam dwójki też zbytnio. Tu i tu też zostają trzy pola możliwe. Dobra, trójki patrzyliśmy. Nie ma zbyt dużego wyboru. Czwórka, czwórka. No, na czwórki nie mam pomysłu. Piątka, piątka. Piątka, piątka. Nie. Szóstka, szóstka. O, tutaj mamy. Tu nie będzie szóstki, tu nie będzie szóstki. Czyli szóstki będą gdzieś tutaj. Dobra, jak tu mamy szóstki i tu mamy szóstki, czyli w tym kwadracie będą tutaj i tutaj. No. Czyli jak tu mamy szóstkę, to szóstkę będziemy mieli gdzieś tutaj. Czyli w tym kwadracie nie będzie szóstki tu, ani tu, czyli będzie gdzieś tutaj. No ale trzymamy, mamy trzy potencjalne pola, także nic z tym nie zrobimy na razie. Dobra, w tych siódemki mamy określone. Tu za dużo opcji na siódemkę. O. Tu nie będzie siódemki, czyli będzie gdzieś tu albo tu. Jak będzie tu albo tu, to w tym kwadracie nie będzie jej ani tu, ani tu. Dobra, czyli będzie gdzieś tu albo tu potencjalnie. Dobra, patrzymy na ósemki. Tak, tak. Tu będzie ósemka gdzieś tu. O, tu mamy ósemkę, czyli tu nie będzie. Tu też nie będzie. Czyli będzie tu albo tu.
No tu, aha, tu już mamy ósemki zapisane. Dobra. Patrzymy na dziewiątki. Tu nie będzie dziewiątek. Jeżeli chodzi o ten kwadrat, tu też nie będzie. Czyli będzie tu dziewiątka lub tu dziewiątka. I teraz w tym kwadracie tu nie będzie, tu nie będzie. Czyli będzie tu albo tu. Patrzymy dalej. Tu nie będzie, czyli będzie tu albo tu. Czyli tu nie będzie, tu nie będzie i tu nie będzie. Czyli musi być tu albo tu. Prze-, jakby przerobiliśmy po kolei wszystkie cyfry. Teraz patrzymy, gdzie mamy najwięcej danych. I jedziemy kwadratami, albo rzędami, albo kolumnami. Raz, dwójka. Dobra, tu nie będzie dwójki, czyli dwójka zostaje nam tu albo tu. Jeżeli mamy dwie komórki z takimi samymi cyframi, to znaczy, że ta trze- tej trzeciej na pewno nie będzie. Czyli jak siódemki nie ma tutaj, to na sto procent będzie tutaj. Dobra, skoro tu mamy ósemkę, a nie mamy trójki, i trójka jest ostatnią cyfrą, która mi nam brakuje, to na pewno będzie albo tutaj, albo tutaj. Czyli mamy dziewięć, dwa, osiem, trzy. Czyli tak, dwójki tutaj nie będzie, tu też nie będzie, tu też nie będzie. Czyli na dwójki mamy w tym kwadracie te dwa miejsca.
Dobra, popatrzmy na trójki. Trójka jest tutaj, czyli tu nie będzie. Tutaj trójka jest tu albo tu, tak czy inaczej eliminuje nam to ten rząd. Pyk, pyk, trójka będzie tu albo tu. Skoro tu mamy dziewiątkę i trójkę i tu dziewiątkę i trójkę, to na pewno dwójka nam stąd wypadnie, czyli będzie tutaj. Dobra, skoro mamy tu dwójkę i tą dwójkę tutaj, to tu będziemy mieli dwójkę, czyli nie będziemy mieli ósemki. Skoro ósemka mogła być tutaj albo tutaj, no to na pewno będzie tutaj. Dobra, a skoro tu jest ósemka i tu jest ósemka, to ósemka będzie też tu albo tu. Dwójka. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. Dobra, osiem, trzy, dziewięć, dwa. Mamy ogarnięte. Czyli tak, raz, jedynki mamy, dwa, trzy, cztery. O, cztery mamy tutaj i tutaj. Czyli mamy jeden, cztery. Czyli w ostatnich dwóch wolnych polach wygląda na to, że powinno być sześć, siedem. Skoro siódemka jest tu, czyli tu jej nie będzie, czyli będzie tutaj, a tu będzie szóstka. Dobra, jeden, cztery. Czyli tak, raz, dwa, trzy. Tutaj czwórka, czwórka. Czyli czwórka będzie tutaj albo tutaj. No i siódemka, siódemka. Tu nie będzie siódemki i tu mamy siódemkę. Tak, czyli tu nie będzie, czyli siódemka będzie tutaj. Czyli czwórka będzie tutaj.
Ok, czyli tu siódemka i tu siódemka, czyli tu zostanie nam siódemka, albo tu. Jedziemy po kolei. Jedynka, nie wiem gdzie. Dwójka, nie wiem gdzie. Trójka może być tu albo tu. Czwórkę, piątkę mamy. Szóstka. Czyli szóstka będzie tu albo tu. Dobra, przeanalizujmy ten kwadrat. Dobra, mamy tu jedynkę, tu jedynkę, czyli jedynka tu, a siódemka tutaj. Patrzymy, jedynka, jedynka, no to zbytnio nam nic nie daje. Ta siódemka też tu nam nic nie daje. Tu też nam nic nie daje, natomiast daje nam tutaj. Tak, tu nie będzie siódemki, czyli będzie siódemka tu albo tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, pięć. Tutaj piątka. Pięć, pięć. Czyli tu, gdzie jest, w tych dwóch będzie szóstka i dziewiątka. Dziewiątkę mamy tu. Czyli dziewiątka będzie tutaj, a szóstka będzie tutaj. Aha. A skoro tutaj mamy dziewiątkę, to tu jej nie będzie, czyli będzie trójka. Skoro tu trójka, to tu dziewiątka.
Dobra, siedem, pięć. Czy tu piątka jest tu? Piątka jest tu. Czyli będzie tu piątka albo tutaj piątka. Raz, dwa, trzy, trzy, trzy. Czyli osiem, trzy. Dwa, trzy, cztery. Patrzymy cztery. Aha. Czy tu nic innego nie będzie? Cztery tu nie wiadomo gdzie cztery. Ale wiadomo, że w dolnym rzędzie, bo tu jest czwórka. Cztery, pięć potencjalnie mamy. Patrzymy na szóstkę. O. Tu mamy szóstkę, czyli to nam szóstka wypada. Tu mamy szóstkę i tak mamy zapełnione ósemką i trójką. I tak. Czyli na sto procent szóstka będzie tutaj. Czyli czwórka zostaje nam tutaj. To nam eliminuje piątkę. Czyli piątka będzie tutaj. To nam eliminuje jedynkę, czyli jedynka będzie tutaj. A jak tu jest jedynka, to tu jest czwórka. Jak tu jest czwórka, to tu jest jedynka. Dobra, jedziemy tutaj z koksem. Jedynka, dwójka, nie wiadomo gdzie. Trójka. Trójka tu nie będzie, a dalej nie wiadomo gdzie czwórka jest. Tak. Piątka jest tutaj. Piątka też będzie gdzieś tutaj. Czyli to nam odpada, to nam odpada. Tu piątka jest normalnie, czyli tak. Dobra, czyli na sto procent.
Tu jest piątka. A skoro piątka jest tutaj i piątki mamy tutaj, tutaj i tutaj, czyli piątka też na sto procent będzie tutaj. Dziewiątka będzie tutaj albo tutaj, ale tu widzimy, że na pewno będzie wśród tych trzech wolnych. Czyli jakby to nam kasuje dziewiątka i zostaje tutaj. Czyli jak mamy dwójkę tu i dwójkę tu, to dwójki potencjalnie zostają tutaj i potencjalnie dwójki zostają tutaj. Co do trójek nie ma pewności i do ósemek też nie ma pewności. No, popatrzmy na ósemki tutaj. Tu jest ósemka, tu jest ósemka, czyli potencjalnie ósemka. Gdzie tu? Albo tu. Mamy dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, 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 czyli czwórki potencjalnie tutaj. Popatrzmy na trójki. No i odnośnie trójek nic nie widzę. Dwójki są.
Z jedynkami słabo. Tu nie będzie, tu nie będzie. Ale wciąż trzy potencjalne miejsca. Tu nam brakuje jedynki, nie wiadomo gdzie. Tutaj też wiadomo, że będzie gdzieś jedynka, ale zobaczymy dalej. O. Dwójka, dwójka, czyli sześć, dwa. Mamy potencjalne miejsca. Trójka, czwórka. Ok, czwórka będzie tutaj albo tutaj. No dobra, teraz zauważyłem, że tutaj w tym rzędzie brakuje jednej cyfry, a dokładniej dwójki. No wcześniej też nie zwróciłem uwagi, jak tutaj mówiłem, że jest dziewiątka, że też w tym rzędzie będzie dwójka, to eliminuję dwójkę stąd, czyli na pewno będzie tutaj. A jak na pewno będzie tutaj, to nie będzie jej tutaj, czyli będzie tutaj. No, a jak będzie tutaj, to na pewno tutaj nie będzie ósemki. Znaczy, tu nie będzie ósemki, czyli będzie tutaj. Ósemka, to nam eliminuje czwórkę stąd i wymusza czwórkę tutaj. Znowuż ta czwórka eliminuje nam tą czwórkę. Raz, dwa. Zostaje nam tutaj trójka i ósemka. Skoro ósemka jest tutaj, to ósemka będzie tutaj, a trójka tutaj.
Skoro ósemka jest tutaj, to na pewno będzie tutaj ósemka, a trójka tutaj. Dobra, skoro trójka tutaj, to to będzie ósemka, a tu trójka. Skoro dwójka jest tutaj, to tu będzie dziewiątka, a tu dwójka. Jak tu mamy dwa pola wolne, to będzie piątka albo dziewiątka. Tutaj nie mamy jedynki, a mamy tylko jedno pole, czyli to będzie jedynka. Czyli została nam tu dziewiątka i trójka. I nie wiemy, gdzie są. A, dobra, dwójkę mamy tutaj. Czyli tu nie, tu nie będzie dwójki. Będzie szóstka, a dwójka będzie tutaj. Jak tu jest szóstka, to szóstka będzie tu, czyli trójka będzie tu, a jedynka będzie tu, bo tu ostatnie pole. Jak tu mamy jedynkę i tu mamy jedynkę, to jedynka będzie tutaj, a siódemka będzie tutaj. Skoro tu mamy siódemkę, to to musi być piątka, a siódemka tutaj. A jak tu jest piątka, to tu będzie dziewiątka. I piątka tutaj. Tu nam brakuje dziewiątki do kompletu. Jak tu jest dziewiątka, to tu będzie dziewiątka, nie będzie trójki. I tyle.